By, by ty, Captain, też byś zagrał?
Chyba kapitan na awku.
Ale mu mruga mikrofon. O, i pisze coś, a się kurwa nie odzywa.
Teraz napiszę reset disco.
No słyszę jego klawiaturę.
Tak, tylko że ja mam tak strasznie ci głośną grę ustawioną, że ja ciebie nie słyszę.
A, dobra. <laughs> Okej.
No.
Teraz kumam, o co chodzi.
Eee, kapitan!
Co?
O chuj.
Escape! Opcje! Dźwięk! I tam masz ustawienia dźwięku! Słyszałeś?
O chuj, chyba tak.
Chyba słyszał, bo w pauzę wlazł.
O chuj.
Dobra, dałem na dziesięć procent. Jest dobrze.